Cześć, witajcie w nowym filmie. Funkcjonariusze policji często znajdują się w niepokojących sytuacjach, które mogą pozostać z nimi na długo. Jako osoby udzielające pierwszej pomocy w nagłych wypadkach muszą stawić czoła chaosowi, niebezpieczeństwu i nieznanemu. Dziś przedstawiamy 20 najstraszniejszych odkryć dokonanych przez funkcjonariuszy policji. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. W sierpniu 1977 roku policja przybyła na 284 Green Street na londyńskich przedmieściach Enfield po otrzymaniu telefonu od Peggy Hodgson, samotnej matki czwórki dzieci. Zgłosiła ona, że jej dwie córki, 11-letnia Janet i jej starsza siostra Margaret, były dręczone przez tajemnicze odgłosy pukania bez wyraźnego źródła. Nawet sąsiedzi słyszeli niepokojące odgłosy i skontaktowali się z policją. Podczas ich wizyty funkcjonariusz rzekomo był świadkiem, jak krzesło poruszało się samo bez żadnego wyjaśnienia. Zdesperowana rodzina zwróciła się o pomoc do prasy. W ciągu następnych 18 miesięcy pojawiło się więcej dziwnych zjawisk. Meble były rzucane po pokojach, słyszano niesamowite paranormalne gwizdy, a co najbardziej szokujące, Janet zaczęła mówić głębokim, chrapliwym głosem, który przypominał głos starego mężczyzny. Sprawą zainteresował się śledczy Maurice Grosse i pisarz Guy Lyon Playfair. Playfair udokumentował później swoje doświadczenia w książce The House is Haunted. W końcu dziwne wydarzenia ustały, ale doświadczenie pozostawiło trwały wpływ, prowadząc Janet do spędzenia czasu w szpitalu psychiatrycznym Maudsley w Londynie. Numer 19. W lipcu 1991 roku 17-letnia Estefania zmarła w tajemniczych okolicznościach po miesiącach przerażających zjawisk paranormalnych. Mieszkała z rodzicami i pięciorgiem rodzeństwa na ulicy Luis Marin w Vallecas w Hiszpanii. Zaburzenia zaczęły się, gdy Estefania i dwie koleżanki z klasy przeprowadziły w szkole sesję Ouija, aby skontaktować się ze zmarłym chłopakiem. Nauczyciel przyłapał ich i złamał tablicę Ouija na pół. Wkrótce potem Estefania twierdziła, że wdychała dziwny dym ze szkła używanego jako planszet. Jej stan zdrowia szybko się pogorszył. Cierpiała na halucynacje, bezsenność i drgawki. Powiedziała swojej rodzinie, że cieniste postacie zapraszają ją, by do nich dołączyła. Pomimo badań lekarskich nie znaleziono jednoznacznej diagnozy, choć lekarze podejrzewali epilepsję.
Jednak jej głęboko religijna katolicka rodzina obawiała się, że jest opętana. 13 lipca 1991 roku Estefania nagle zaatakowała swoją siostrę Marianelę, po czym upadła, pieniąc się na ustach. Została przewieziona do szpitala Gregorio Marañón, gdzie niespodziewanie zmarła tej samej nocy. Po jej śmierci aktywność paranormalna w domu wzrosła. Jej matka zgłosiła, że rzucano krucyfiksami, szklane naczynia pękały spontanicznie, a ona słyszała głos swojej córki. W dniu 27 listopada 1992 roku rodzina zwróciła się o pomoc do policji. Nadinspektor José Pedro Negri i jego zespół byli świadkami gwałtownego otwarcia i zatrzaśnięcia zamkniętych drzwi, podczas gdy z balkonu dochodziły głośne odgłosy. Podczas śledztwa odkryli tajemniczą brązową substancję na stole i znaleźli uszkodzony drewniany krucyfiks odwrócony do góry nogami. Numer 18. Incydent UFO z udziałem Dale'a Spaura miał miejsce 17 kwietnia 1966 roku w hrabstwie Portage w stanie Ohio i pozostaje jedną z najbardziej znanych obserwacji UFO w historii Ameryki. Zastępca szeryfa Dale Spaur i kilku innych funkcjonariuszy zgłosiło napotkanie dużego, niezidentyfikowanego obiektu latającego. Opisali go jako masywny, świecący statek emitujący cichy szum. Spaur i jego koledzy postanowili ścigać obiekt, co doprowadziło do szybkiego pościgu obejmującego 137 km. Podczas pościgu obiekt zmieniał prędkość i kierunek w nieprzewidywalny sposób. Incydent zyskał szeroką uwagę, a setki osób niezależnie zgłaszały obserwacje tego samego obiektu. Wydarzenie to wywarło głęboki wpływ na życie Spaura. Później przyznał, że żałuje swojego zaangażowania, stwierdzając, gdybym mógł zmienić cokolwiek w moim życiu, byłoby to właśnie to. Spotkał się z publicznym wyśmiewaniem i sceptycyzmem, co doprowadziło do osobistych i zawodowych zmagań. Pomimo oficjalnego śledztwa przeprowadzonego przez US Air Force Project Blue Book, incydent ten pozostaje tajemnicą i przedmiotem fascynacji badaczy UFO. Numer 17. Nagranie z kamery nasobnej uchwyciło moment, w którym policjant w Teksasie uratował troje dzieci, które zgubiły się na ponad 24 godziny w Sam Houston National Forest. Sierżant Jason Smith z biura szeryfa hrabstwa Montgomery był na miejscu w piątek rano i wezwał dzieci. Dwoje sześciolatków i jednego siedmiolatka, które zostały znalezione przez pomocnego przechodnia. Mam je, mam je, mam dzieci. Sierżant Smith nadał przez radio, prowadząc je bezpiecznie w swoją stronę. Dzieci zgubiły się po tym, jak zboczyły z głównego szlaku, by pobawić się w wyschniętym korycie potoku. Na szczęście nic im się nie stało i zostały odnalezione około 1,5 kilometra od drogi publicznej. Podczas nocy spędzonej w lesie schroniły się pod powalonym drzewem. Policja poinformowała, że dzieci wyszły z domu w czwartek, aby się pobawić, a kiedy ich rodzice zorientowali się, że zaginęły, zaalarmowali władze.
Numer 16. W Riverside, w pobliżu bloku 500 Reading Road, mężczyzna został uratowany z włazu po 3 dniach uwięzienia. Służby ratunkowe zareagowały na wezwanie pomocy i po przybyciu na miejsce znalazły młotek i łom obok otwartego włazu. Wewnątrz odkryli 54-letniego mężczyznę, który twierdził, że utknął tam na 3 dni i wierzył, że ma złamaną nogę. Strażacy znaleźli go na dnie 6-metrowego szybu. Aby przeżyć, pił wodę z szamba. Ostatecznie został wyciągnięty z dziury i przetransportowany do szpitala, gdzie był leczony z powodu urazu prawej kostki. W szpitalu po raz kolejny potwierdził, że był uwięziony przez 3 dni. Dalsze dochodzenie ujawniło, że przed uratowaniem został zgłoszony jako zaginiony i sklasyfikowany jako zagrożony. Numer 15. W kwietniu 1991 roku 35-letni Christopher Case został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu w Seattle w tajemniczych okolicznościach. Jego śmierć przyciągnęła uwagę, ponieważ krótko wcześniej powiedział przyjaciołom, że wierzy, iż został przeklęty przez czarownicę. Christopher niedawno wrócił z podróży służbowej do San Francisco, gdzie spotkał kobietę, która z nim flirtowała. Kiedy odrzucił jej zaloty, ujawniła, że jest czarownicą i rzuciła na niego klątwę, ostrzegając, że umrze w ciągu tygodnia. 18 kwietnia 1991 roku policja znalazła jego ciało w suchej wannie, otoczone okulistycznymi przedmiotami. Sekcja zwłok wykazała, że oficjalną przyczyną śmierci było ostre zapalenie mięśnia sercowego, forma niewydolności serca. Pomimo medycznego wyjaśnienia, dziwne okoliczności i jego wcześniejsze wypowiedzi na temat klątwy podsycały spekulacje i tajemnice. Numer 14. W 2004 roku meksykański policjant Leonardo Samaniego miał przerażające spotkanie, które prześladowało go przez lata. Incydent miał miejsce we wczesnych godzinach porannych, 16 stycznia, kiedy był na patrolu w Colonia Valles, spokojnej dzielnicy w Mexico City. Podczas rutynowego patrolu w pobliżu Cerro de la Silla zauważył ruch w gałęziach dużego drzewa. Zwalniając, aby lepiej się przyjrzeć, był przerażony, gdy cienista kobieca postać zeszła z drzewa i wylądowała przed jego pojazdem. Leonardo pisał później, że widział stworzenie przypominające wiedźmę. Kobieta miała na sobie długi czarny płaszcz, ale najbardziej przeraziły go jej puste czarne oczodoły. Kiedy zdał sobie sprawę, że nie stoi na ziemi, ale unosi się w powietrzu, postać naciągnęła płaszcz na twarz, aby osłonić się przed jego reflektorami. Nagle rzuciła się na jego radiowóz, próbując przebić się przez szybę. W panice Leonardo próbował uciec, ale z przerażenia stracił przytomność. Później spekulował, że obraz Matki Boskiej z Guadalupe, wiszący na jego lusterku wstecznym, ochronił go przed złą istotą. Numer 13.
11 sierpnia 2018 roku, tuż przed północą, Departament Policji w Pueblo otrzymał tajemnicze połączenie, które zrodziło wiele pytań. Połączenie zostało sklasyfikowane jako zerwane, co oznacza, że dzwoniący rozłączył się przed podaniem jakichkolwiek informacji. Kiedy dyspozytorzy próbowali oddzwonić, usłyszeli tylko zakłócenia i niesamowitą ciszę. W obawie, że ktoś może być w niebezpieczeństwie, funkcjonariusz został wysłany na miejsce, które okazało się być lokalnym domem pogrzebowym i cmentarzem. Po przybyciu na miejsce funkcjonariusz zastał budynek zamknięty, z wyłączonymi światłami i bez oznak ruchu. Cmentarz spowijała gęsta poranna mgła, a w domu pogrzebowym panowała niesamowita cisza. Kto zadzwonił i dlaczego? Czy był to prawdziwy nagły wypadek, czy tylko żart? Co o tym sądzisz? Numer 12. Na Florydzie policja odkryła troje dzieci żyjących w szokujących warunkach, w otoczeniu oszałamiającej liczby 245 zwierząt. Po dokładnej ocenie medycznej i psychologicznej trzy osoby, Melissa Hamilton, Greg Nelson i Susan Nelson, zostały oskarżone. Dzieci w wieku 8, 9 i 10 lat mieszkały w chaotycznym domu pełnym zwierząt, gnijącego jedzenia i odchodów. Zostały one natychmiast umieszczone w areszcie ochronnym i przekazane odpowiedzialnemu krewnemu. Podczas inspekcji urzędnicy do spraw dobrostanu zwierząt znaleźli dużą liczbę zaniedbanych zwierząt, w tym psy, koty, króliki, świnki morskie, chomiki, ptaki, szczury, myszy, pogony i żółwia. Policja została początkowo wezwana do domu z powodu kłótni domowej między Susan Nelson i jej mężem. Był to piąty raz w tym roku, kiedy policjanci zostali wezwani do domu. Podczas wizyty odkryli nie tylko przerażające warunki, w jakich przebywały dzieci i zwierzęta, ale także złożone relacje między dorosłymi mieszkańcami domu. Komendant policji w Edgewater, Joe Mahoney, stwierdził, że był to prawdopodobnie najgorszy dom, jaki kiedykolwiek widział. Numer 11. Podczas rutynowej inspekcji opuszczonego budynku mężczyzna doświadczył zdarzenia, które na zawsze zmieniło jego postrzeganie rzeczywistości. Korytarze budynku były zakurzone i ciche, wypełnione echem zapomnianej przeszłości. Gdy mężczyzna przemierzał słabo oświetlone pomieszczenia, nagle dostrzegł ruch w oddali. Na końcu korytarza stało dziecko. Zaniepokojony o bezpieczeństwo dziecka, mężczyzna zawołał je, ale zanim zdążył podejść bliżej, dziecko gwałtownie odwróciło się i uciekło. Jego kroki odbiły się echem w pustym korytarzu, a mężczyzna bez wahania ruszył w pościg. Ale gdy skręcił za róg, dziecka już nie było. Nie było drzwi, nie było okien. Wydawało się, że rozpłynęło się w powietrzu. To, co miało być rutynową kontrolą, zmieniło się w niepokojącą tajemnicę. Czy tego dnia naprawdę był sam? Co o tym sądzisz? Numer 10.
Według rosyjskiej prokuratury populacja niedźwiedzi brunatnych w Rosji drastycznie spadła z 225 tysięcy do zaledwie 143 tysięcy w ciągu zaledwie 2 lat. Spadek o 36% spowodowany głównie kłusownictwem na dużą skalę. Myśliwi polują na te majestatyczne zwierzęta ze względu na ich postrzegane właściwości afrodyzjakalne i egzotyczną wartość kulinarną. W odpowiedzi na ten kryzys urzędnicy do spraw bezpieczeństwa pod rządami Władimira Putina naciskają na wprowadzenie nowych przepisów mających na celu ochronę tych kultowych stworzeń. Jednak istotną kwestią jest nielegalny handel i przemyt części niedźwiedzi do krajów takich jak Chiny, Korea Południowa i inne kraje azjatyckie. W tych regionach niektóre części niedźwiedzi, w tym woreczki żółciowe i żółć, wątroby i jądra, są uważane za cenne składniki tradycyjnej medycyny i wysokiej klasy kuchni. Na przykład łapy niedźwiedzia są często używane w zupach. Chociaż rosyjscy celnicy coraz częściej konfiskują części niedźwiedzi, zwłaszcza na granicy z Chinami, wielu obawia się, że duża część przemytu pozostaje niewykryta. W jednym przypadku cynk dla rosyjskiej służby bezpieczeństwa doprowadził do konfiskaty 468 niedźwiedzich łap w pobliżu granicy w regionie Transbajkał. Numer 9. Po tragicznym wypadku samochodowym w Mexico City ratownicy medyczni pospieszyli na miejsce zdarzenia, aby udzielić pomocy. Znaleźli dwóch mężczyzn uwięzionych w poważnie uszkodzonym pojeździe. Obie ofiary zostały przewiezione do szpitala, gdzie lekarze zrobili wszystko, co w ich mocy, aby wyleczyć ich urazy głowy. Niestety jeden z mężczyzn zmarł z powodu odniesionych obrażeń, a wkrótce po zdarzeniu lokalna społeczność zaczęła mówić o mrożącym krew w żyłach zdjęciu wykonanym na miejscu wypadku. Wielu mieszkańców uważa, że na zdjęciu chwycono obecność ducha czającego się w miejscu tragedii. Fotografia przedstawia podobno postać odzianą w długą czarną szatę z przerażająco szeroko otwartymi ustami, co jeszcze bardziej podsyca strach wśród mieszkańców. Niektórzy porównali nawet zjawę do niesławnego mordercy z filmu Krzyk, znanego ze swojej niesamowitej maski i przerażającej obecności. Numer 8. Tragiczna historia tajemniczego grobu, który nagle pojawił się na cmentarzu, została w końcu odkryta. Policja w Hertfordshire otrzymała doniesienia o nieoznaczonym grobie na starym cmentarzu St. James. Po szeroko zakrojonym dochodzeniu i publicznym apelu władze odkryły, że grób został legalnie wykopany w latach 80. przez pogrążoną w żałobie rodzinę, której nie było stać na nagrobek. Jednak z powodu zagubionych zapisów kościelnych powstało zamieszanie, gdy grób został odnowiony w zeszłym roku. Okazało się, że jest to miejsce spoczynku Charlotte, córeczki Jasona Sharpa, która zmarła w wieku zaledwie 4 miesięcy w 1987 roku. W tym czasie Jason był zaangażowany w romans z matką Charlotte, Alice, która wciąż była mężatką.
Ostatecznie Alice odeszła od męża i zaszła w ciążę z Charlotte, która urodziła się 2 lutego 1987 roku. Jason przypomniał sobie rozdzierający serce moment trzymania martwego ciała Charlotte do czasu przybycia służb ratunkowych. Był pogrążony w smutku, gdy poproszono go o oficjalne zidentyfikowanie jej w szpitalu. W Dzień Ojca on i Alice postanowili uhonorować swoją córkę, odwiedzając jej grób jeszcze raz. Pojechali na cmentarz, zasypali grób świeżym żwirem i położyli kwiaty. Ze względu na nieaktualne zapisy kościelne urzędnicy błędnie uznali, że grób został niedawno wykopany, co skłoniło ich do skontaktowania się z policją. Numer 7. Tajemnica jeziora Foss prześladuje małe miasteczko Sayre w stanie Oklahoma od 44 lat. We wrześniu 2013 roku policja testowała sprzęt sonarowy w jeziorze Foss, kiedy odkryła zanurzone Camaro z 1969. Śledztwo przybrało szokujący obrót, gdy funkcjonariusze znaleźli w pobliżu inny pojazd, Chevroleta z lat 50. XX wieku, zawierający szczątki trzech zaginionych osób. Lekarz sądowy potwierdził, że ciała w Camaro należały do 16-letniego Jimmy'ego Williamsa, 18-letniej Lei Gay Johnson i 18-letniego Thomasa Michaela Royce'a. Wszyscy pochodzili z tego samego obszaru. Ostatnio widziano ich wsiadających do samochodu Williamsa, prawdopodobnie zmierzających na mecz w pobliskim mieście. W Chevrolecie policja odkryła szczątki trzech innych zaginionych osób, z których część nie było poszukiwanych od 1969 roku. Zniknięcie nastolatków wywołało liczne teorie w zwartej społeczności rolniczej. Niektórzy spekulowali na temat ich zaangażowania w przemyt nielegalnych substancji, podczas gdy inni uważali, że mogli uciec, aby dołączyć do ówczesnego ruchu kontrkulturowego. Jednak policja ostatecznie wykluczyła nieuczciwą grę i doszła do wniosku, że dwa zatopione samochody nie były ze sobą powiązane. Dochodzenia wykazały, że oba pojazdy prawdopodobnie przypadkowo wjechały do jeziora przez rampę dla łodzi i zatrzymały się około 15 metrów od brzegu. Numer 6. W maju 2021 roku 7 osób zostało aresztowanych po tym, jak władze odkryły zmumifikowane ciało kobiety w domu na wsi w Colorado. Zgodnie z oświadczeniem o aresztowaniu, śledztwo rozpoczęło się po tym, jak mężczyzna mieszkający w domu zgłosił niepokojące odkrycie. Dom znajdował się w Moffat, małej wiosce w dolinie San Luis, około 290 km na południowy zachód od Denver. Mieszkaniec, uważany za zwolennika grupy religijnej Love Has Won, stwierdził, że zmarła to Leah Carlson, liderka ruchu. Kiedy policja przybyła na miejsce, znaleźli ciało Carlson w dziwacznej konfiguracji, pozornie stanowiącej część ołtarza z brakującymi oczami i starannie ułożonymi szczątkami.
Mieszkaniec powiedział funkcjonariuszom, że jego zdaniem 5 z 7 aresztowanych osób przetransportowało ciało Carlson z Kalifornii do swojego domu w Colorado, szukając schronienia. Po odkryciu szczątków chciał odejść, ale rzekomo uniemożliwili mu to inni obecni. Numer 5. Prawie 20 lat temu miał miejsce jeden z najdziwniejszych incydentów drogowych w historii Surrey, który do dziś pozostaje tajemnicą. W ciemny wieczór 11 grudnia 2002 roku policja w Surrey otrzymała wiele telefonów od zaniepokojonych kierowców zgłaszających samochód, który stracił kontrolę i zjechał z autostrady A3 około 10 metrów przed zjazdem do Burpham w Guildford. Po przybyciu na miejsce funkcjonariusze nie znaleźli jednak żadnych śladów niedawnego wypadku. Ale po dokładniejszym przeszukaniu około 20 metrów dalej odkryli wrak ciemnoczerwonego Vauxhalla Astra. Samochód leżał nosem w dół w rowie, całkowicie ukryty przez zarośniętą roślinność. Szybko stało się jasne, że pojazd nie rozbił się niedawno. Obok wraku leżało ciało mężczyzny, który pozostawał nieodkryty przez 5 miesięcy. Odkrycie to wywołało szał medialny, a niektórzy spekulowali, że kraksa zgłoszona przez tak wielu kierowców była upiorną powtórką pierwotnego wypadku. Policja w Surrey potwierdziła później, że ciało należało do 21-letniego Christophera Briana Chandlera, który uciekał przed londyńską policją od 16 lipca tego roku z powodu oskarżenia o kradzież. Jedną z osób, która doskonale pamięta ten incydent, jest Steve Casey, który 10 lat po odkryciu stwierdził w wywiadzie, że nigdy nie zapomni tego doświadczenia. Numer 4. Starsza kobieta z El Sereno od tygodni mówiła swojej rodzinie, że słyszy dziwne odgłosy stukania dochodzące z przestrzeni pod jej domem. Początkowo jej obawy zostały odrzucone jako przesada. Być może szop lub opos przedostał się pod deski podłogowe. Ale w czwartkową noc jej obawy potwierdziły się, gdy policja dokonała mrożącego krew w żyłach odkrycia. Odgłosy pochodziły od nagiego mężczyzny, który potajemnie mieszkał pod jej domem. 93-letnia kobieta w końcu wezwała policję, gdy odgłosy stały się głośniejsze. Funkcjonariusze Departamentu Policji Los Angeles znaleźli mężczyznę, ale ten początkowo odmówił wyjścia. Na miejsce wysłano oddział SWAT, co doprowadziło do kilkugodzinnej napiętej sytuacji. Mężczyzna nie bał się psów policyjnych i nawet gaz łzawiący nie przyniósł większego efektu. Dopiero we wczesnych godzinach porannych został ostatecznie aresztowany pod zarzutem wtargnięcia na teren posesji. Odkrycie sprawiło, że społeczność była w szoku, rodząc niepokojące pytanie. Jak długo ten mężczyzna mieszkał pod domem starszej kobiety niezauważony? Numer 3.
To nagranie z kamery rejestruje funkcjonariuszy będących świadkami cienistej postaci unoszącej się na nocnym niebie, wprawiając widzów w osłupienie. Niesamowita obserwacja wywołała intensywne spekulacje. Niektórzy widzowie krytykowali funkcjonariuszy za to, że nie użyli swoich latarek, aby lepiej oświetlić postać, podczas gdy inni sugerowali, że mógł to być żartowniś wykorzystujący ciemność. Pomimo wielu teorii, wciąż nie ma ostatecznego wyjaśnienia dziwnego zjawiska zarejestrowanego przez kamerę. Wyobraź sobie, że widzisz coś tak niewytłumaczalnego unoszącego się w świetle księżyca. Nawet najodważniejsi z nas poczuliby się zaniepokojeni. Numer 2. W 2016 roku szwedzki lekarz Martin Peter Trenborg został skazany na 10 lat więzienia za uprowadzenie i uwięzienie kobiety w specjalnie zbudowanym bunkrze. Martin, wówczas 38-letni, porwał kobietę z zamiarem zatrzymania jej jako swojej dziewczyny na lata. Ofiara poznała go na randce w Sztokholmie, gdzie podawał się za Amerykanina i przyniósł szampana oraz prezenty. Nie wiedziała jednak, że pudełko czekoladek, które jej podarował, zawierało rohypnol. Po pozbawieniu jej przytomności użył dwóch gumowych masek, jednej przedstawiającej brodatego mężczyznę, a drugiej starszą kobietę, aby ukryć ich tożsamość. Następnie umieścił ją na wózku inwalidzkim i przetransportował 560 km do swojego domu w pobliżu Kristianstad w południowej Szwecji. Jego plan nie powiódł się 6 dni później, gdy wrócił do Sztokholmu, aby odebrać część rzeczy kobiety. Dowiedziawszy się, że zgłoszono jej zaginięcie, zmusił ją, by towarzyszyła mu na posterunku policji, twierdząc, że jest bezpieczna. Jednak policjanci byli podejrzliwi i rozdzielili ich, co doprowadziło kobietę do ujawnienia prawdy o jej uprowadzeniu. Ostatecznie doprowadziło to do aresztowania i skazania Treneborga. Numer 1. Materiał wideo z wnętrza opuszczonego posterunku policji ujawnia miejsce z częstymi doniesieniami o aktywności paranormalnej. Posterunek ten, zamknięty od 2011 roku, popadł w ruinę. Zawalone sufity, wybite okna i taśmy policyjne porozrzucane po podłogach. Budynek w stylu wiktoriańskim służył kiedyś nie tylko jako posterunek policji, ale także jako sąd. Od jego otwarcia w 1890 roku zatrzymano tu niezliczoną liczbę podejrzanych, z których wielu donosiło o słyszeniu dziwnych odgłosów i niewyjaśnionych pukaniach w budynku. Nawet funkcjonariusze mieli dziwne spotkania. Niektórzy twierdzili, że czuli niewidzialną obecność mijającą ich na schodach, mimo że byli sami. W jednym przypadku dwóch policjantów ścigało podejrzanego przez budynek i na dach, ale po dotarciu na górę mężczyzna zniknął bez śladu. Po zamknięciu w 2011 roku nieruchomość została sprzedana w 2019 z planami przekształcenia jej w mieszkania, ale jak dotąd nic z tego nie wyszło. Jedna ze sprzątaczek, która tam pracowała, twierdziła kiedyś, że widziała kobietę w długiej wiktoriańskiej sukni, ale zachowała to dla siebie z obawy przed ośmieszeniem.
Czy chcielibyście zostać policjantami? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.